Dlaczego program Mieszkanie Plus w ogóle nie rusza? Bo przecież on tylko jest ogłoszony, ale nic się nie dzieje, prawda? Czy rzeczywiście nie ma mocy przerobowych albo nie ma środków finansowych na to, żeby ten program ruszył i żeby naprawdę nabrał tempa? Przecież dobrze wiemy i niejednokrotnie o tym mówiłam, że budownictwo to jest lokomotywa rozwoju gospodarczego. Lokomotywa. Dlaczego my tej lokomotywy nie uruchamiamy? Dlatego, że panuje powszechne przekonanie, że ten program powinien być finansowany z budżetu. I to jest wielkie nieporozumienie, bo my wciąż nie rozumiemy, że państwo dysponuje nie tylko budżetem, czyli środkami, które pochodzą głównie z podatków, ale dysponuje także środkami pochodzącymi z tak zwanych funduszy. Tych funduszy tworzy się bardzo dużo i tymi funduszami w ogóle nie interesuje się Sejm ani Senat. Nie wiem dlaczego, bo należałoby zrobić najpierw przegląd tych funduszy, skąd się biorą pieniądze w tych funduszach, środki w tych funduszach i jak one są wydatkowane. Ja powiem Wam krótko, te fundusze powstają z zysków spółek Skarbu Państwa. Spółki Skarbu Państwa, które, jak wiecie, często są monopolistami na rynku, realizują bardzo wysokie zyski. I te zyski nie trafiają do budżetu. To są pieniądze, które państwo zagospodarowuje według jakiegoś swojego chyba widzimisię. Otóż nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w ramach właśnie tych funduszy tworzyć nie zasilanie rozmaitych działań, naprawdę nie wiem jakich, bo chyba nikt nie rozlicza wydatków z tych właśnie środków. Należałoby po prostu stworzyć jeden wspólny fundusz i przeznaczyć go właśnie na akcję Mieszkanie Plus. Bo przecież wiemy dobrze, że to jest właściwie taki wydatek jednorazowy. Jeżeli program byłby rozłożony na 10 lat, to w każdej chwili mogę pokazać wyliczenia, że ponieważ byłoby to takie kredytowanie, dziesięcioletnie kredytowanie takiego budownictwa, to te pieniądze w każdym roku wracałyby do budżetu. No nie w całości, ale z każdym rokiem coraz więcej, prawda? Więc nie byłby to tak duży wydatek, jak wszyscy mówią, bo oczywiście to są kwoty rzędu biliona złotych w sumie, prawda? Ale zajmijmy się wreszcie realnym, rzetelnym przeliczaniem tego, co naprawdę mamy. Ja już nie mówię o tym, że przecież możemy emitować nowy pieniądz, bo tego pieniądza na rynku jest generalnie za mało. Po prostu NBP, gdyby miało prawo do suwerennego emitowania pieniądza, to by to mogło zrobić. Niemożliwe? Dobrze, poczekajmy z tym, ale wykorzystajmy to, co mamy. Wykorzystajmy wreszcie te fundusze. Zajmijmy się wreszcie tym, co się dzieje z pieniędzmi, które zarabiają spółki Skarbu Państwa. Czy te pieniądze idą tylko na wynagradzanie rad nadzorczych i zarządów? No myślę, że nie. Idą także na rozmaite projekty, na rozmaite projekty kulturalne, sportowe, zasilanie rozmaitych fundacji i tak dalej.
No weźmy się za naprawdę rzetelne, szczere rozliczanie tych wydatków i może znajdą się pieniądze także na ten program. Dziękuję bardzo.